Dzisiaj podczas pakowania prezentu skończyła mi się taśma. Cześć, ja jestem Ziemniak i właśnie zauważyłem, że brakuje tu jednej rzeczy. Jest teraz świąteczniej. Jest w ogóle taki przymiotnik w ogóle? Że jest świąteczniej? Chyba jest. Czy bardziej świątecznie? Tak czy siak, to jest już kolejny z serii odcinek z serii Adwentech. Coraz bliżej święta i coraz bliżej końca Adwentechu. Może to jest idealny moment, żeby powoli zdradzać wam kulisy powstawania tych odcinków. To jest na przykład prezent, tylko brakuje w nim jednej tasiemki, no bo tasiemki już więcej nie mam. I pudełko teraz jest do góry nogami, a ja je zapakowałem, że tak powinno być, a tak jest brzydziej. Do wszystkich prezentów linkuję na dole, bo cała seria powstaje we współpracy ze sklepem X kropka com, gdzie wszystkie te prezenty można kupić. To już chyba wychodzi po prostu zmęczenie po tylu dniach nagrywania codziennie z różnymi gośćmi. W dzisiejszym odcinku pojawi się po raz drugi moja młodsza siostra, która powinna się pojawić dzisiaj po raz pierwszy, ale w przypadku jej poprzedniego odcinka to była zastępstwem za kogoś, kto się wysypał. To by się tak mogło wydawać, że to jest po prostu nagrywanie każdego dnia, a okazuje się, że cały Adwentech to było ogromne logistyczne przedsięwzięcie i nie każdy mógł wziąć udział, nie każdy mógł na przykład dojechać na czas, komuś coś wyskoczyło po drodze, ale wiecie co, więcej rzeczy wam pozdradzam, ale to może później. Zrobię jakieś podsumowanie Adwentechu, dajcie znać na dole w komentarzach, jeżeli coś takiego będziecie chcieli. Natomiast w dzisiejszym odcinku chciałbym zejść po schodach, ale tam świateł nie ma. Tam nikt nie siedzi. Dziś kolejny odcinek, który będziemy nagrywać gdzie indziej niż tutaj. Cofniemy się do starego studia. Dawno mnie tu nie było.
No.
No.
Jak się czujesz?
Dziwnie, ale odpaliliśmy białe światła i zaczęło się robić jakoś tak rodzinnie. Poczułem się jak u siebie, zwłaszcza Madzia w ogóle ciebie popierniczyło.
Masz mnie. Ale to jest tylko część i nieskończona, więc jakby nie oceniać.
Słuchajcie, to miejsce się zamieniło, w, że tak powiem, w fabrykę pierniczków na ten moment. I jak sami widzicie, tutaj pierniczków jest jeden usłany stół, tam jest jeszcze jeden stolik zaraz obok, jak spojrzymy sobie na dół. Jeszcze jest jedno pudełko z pierniczkami, jeszcze nie chcę...
Tam jeszcze.
Gdzie? To są dwa jeszcze wypełnione pierniczkami, a ty mi nie pozwoliłaś zjeść ani jednego pierniczka?
Yy, mam do ciebie zagadkę. Wiesz, jak to się robi?
Cukier, lukrecję i pistację.
Nie. <laughs> Jest okienko.
Wow, wow. To jak się takie coś robi?
Yy, robi się dziurkę w pierniczku i tam się wsypuje rozkruszoną landrynkę i wkłada się do piekarnika i to się tak fajnie roztapia i powoduje, że robi się takie okieneczko. To zapamiętaj, bo kiedyś nasz tata dostał takie pytanie i takie, na pewno pan nie wie, jak to się robi. A on właśnie wiedział. Nie umiem opowiadać historii. Wróćmy do odcinka. Nieładnie.
Chciałem takie ważne ujęcie złapać, a ty tam sprzątasz pierniczki.
No, ja pierniczę, nie chcę, żeby to było dobre.
Jednak największą radość, i widzisz, zepsułaś mi tą chwilę.
Przepraszam.
<laughs> Największą radość w moim życiu dzisiaj sprawiły ledy, które świecą razem z piankami. Już nie mogę się doczekać, kiedy u siebie w tym momencie...
Nie ma dziury!
A, dziury tutaj w ogóle nie ma. Tu się wiele rzeczy zmienia. Tu jakby...
Jeden mignął.
A bo wiesz dlaczego? Bo mi się jeden z kontrolerów nie chce teraz połączyć i nie mam go jak przeprogramować, więc one będą sobie randomowo migać, bo bym musiał jeden z nich wyłączyć, bo wcale tego nie poprawiłem przez parę miesięcy, kiedy miałem na to czas i zawsze zapalałem wszystko na, spięte do jednej linii, a nie do dwóch linii, przez co przez różnicę delikatne napięć wywala mi błędy. Macie, mam do ciebie takie pytanie. Czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę z tego, dlaczego tutaj jesteś?
Bo jest zakończenie świątecznej serii?
A no właśnie nie. I to jest plot twist. Początkowo mieliśmy zrobić galę zakończenia, a tak naprawdę dzisiaj jest prawdziwy odcinek.
O kurczę, <laughs> dobra, tego się nie spodziewałam.
I jedna rzecz muszę od razu wytłumaczyć. Na poprzednim odcinku obiecałem ci, że przyjdę tym razem z papierem do twojej drukarki, <laughs> ale mam nadzieję, że sobie kupiłaś swój własny, bo tak. Zapomniałem, wydrukowała...
Jeszcze nie wydrukowałam, ale mam.
Rodzeństwo, to się rozumieją. To będzie świąteczne żonglowanie? Dobra. To kto dłużej, ten zatrzymuje prezent dzisiejszy, ok?
Dobra.
To na trzy. Raz, dwa, trzy. Nie no, tego jej nie zrobię. Tak czy siak, Maciej, jest taki fajny sposób, jak ćwiczyć żonglowanie i koordynację ruchów.
No.
Możesz żonglować jedną ręką, wiesz o tym?
Tak, tak, pamiętam, uczyłeś mnie tego.
Macie, ale chyba chodziło dzisiaj o ten prezent, nie? Au. Normalnie zaczynaliśmy wszystkie odcinki schodząc po schodach, ale dziś jest wyjątkowo. Dziś jest inaczej, coraz bliżej. Nie, dobra, nie będę się na nic silić. Mać, po prostu siadasz, zgadujesz prezent, zgadniesz fajnie, nie zgadniesz nie fajnie, ale tak otworzyć, tak... Nie, bo ja takie psuję kulisy trochę.
W sensie?
No bo jak powiem, że jak zgadniesz, czy nie zgadniesz, to w sumie nie ma to większego znaczenia.
Ale każdy chyba to wie.
Ale czy nie chodzi o ten fan jakby z procesu? Na zasadzie zaczynasz sprawdzać, dotykać.
No fajnie, i można popróbować i tak dalej, mówić, jakie, jakieś ma się rozkminy i tak dalej, ale ostatecznie i tak wiadomo, że każdy dostanie.
Ale wiesz o tym, że jest challenge z każdym prezentem.
Wiem.
I wiesz, że go musisz wykonać.
Wiem.
I chciałbym powiedzieć tutaj coś inteligentnego, ale poproszę cię, żebyś usiadła.
Siedzę.
Mać, ale nie podglądaj, dobrze?
Nie patrzę. Dobrze.
No to sobie rozpakuję. Mać, jakbyś się tylko też przesunęła na bok trochę, bo ja też muszę siąść.
Kazałeś mi na środku.
No nie, bo powiedziałem ci, żebyś niżej usiadła, nie na środku.
Czemu ty odpakowujesz prezent?
No nie odpakowuję, ja go zabezpieczyłem tylko. Przed podróżą, wiesz, jaka śnieżyca była po drodze, my żeśmy po lodzie jechali.
Wiem, bo jak <laughs> dzisiaj szłam przez pole, to ten... Pole, bo jesteśmy w Małopolsce. To wyglądałam jak bałwan.
O, możesz otworzyć, bo schowałem. O czym długo myślałaś, że chciałabyś dostać na święta?
Oj.
O kucyku.
Co?
No nie, bo tak się mówi, że no co byś chciała na święta? O kucyka.
Ja pamiętam, że kiedyś napisałam list do Świętego Mikołaja, bo chciałam taką matę, na której się tańczy. Są te, te strzałeczki takie. Nie pamiętam, jak to się nazywa. I dostałam. Święty Mikołaj posłuchał.
Istnieje. To zobaczymy, czy udało mi się trafić. A to był projekt, który zaczął się już w naszych głowach bardzo dawno temu, ale Madzia chyba go nie pamięta. Pierwsze twoje zadanie w takim razie zgadnąć, co może znajdować się w środku.
Jaki piękny papier i piękna taśma.
Pomyliłem jakby tu jest spód pudełka.
To jest spód, dobra.
Tak, ja go zakleiłem odwrotnie, wiesz, pomyliłem się, więc widzicie, no taki...
Ale papier bardzo ładny.
Papier jest jakby przyjemnością z rozrywania.
Coś się rusza w środku. To chyba coś odpadło w pudełku.
Tylko nie zrzuć, proszę.
Czyli to jest coś, co nie może być rzucone. Nie wiem, co to jest.
Większość elektroniki nie może.
Czyli to jest elektronika, dobra.
No Mać, to jest adwentech, to jest seria, jakby kalendarz adwentechowy, adwentowy, ale z, ze smakiem technologicznym, więc właśnie tak cisał.
Znowu wyszło, że nie oglądałam. <clears throat> Co?
Adwentech.
Adwentech, czyli
Dobrze, rozumiem. Duży sprzęt. Co to może być? Nie wiem, jakaś, kurczę, jakiś projekt. Co mogliśmy ro- chcieć robić? <laughs> Nie mam pojęcia, za dużo różnych pomysłów masz, ziemniak, żeby, żeby to wszystko spamiętać.
nie trzymajmy Madzi dłużej w niepewności. Niech w sercu jej radość zagości, niech prezent otworzy. Coś tam, coś tam, coś tam, haiku.
To, <laughs> dobra, mogę podrzeć papier?
Tak, o to chodzi w papierze. Papier jest elementem prezentu bardzo ważnym. Ważne, żeby się dobrze darł, bo to też jest przyjemność. Zobaczymy, czy Ma...
Złapałam.
Zobaczymy, czy Madzia będzie pamiętać, o co chodziło.
Exit your vision? Co to? Wiem, że już pewnie część z was wie, o co chodzi, ale...
Vision, bo okulary.
No wiem, wiem, ale dalej nie jestem pewna, o co może chodzić. Dalej nie pamiętam i nie znam... Nie, nie wiem. O! O! <laughs> Okej, już wiem. <laughs> Projektor.
Skoro w dzisiejszym odcinku mówię wam troszeczkę o kulisach tego, jak adwentech powstawał, to pomysł razem z projektorem, pamiętasz, czego dotyczył?
Tak. Pamiętam. Mapa Śródziemia.
Na całej ścianie mieliśmy namalować mapy Śródziemia. Tak jak w Kaplicy Sykstyńskiej ten mistrz Wita Stworz malował za pomocą przenoszenia, za pomocą takich dużych cyrkli, małe fragmenty dachu, albo pomyliłem coś, bo z historii nie byłem zbyt dobry.
Ile to było lat temu?
Natomiast teraz często się korzysta z projektorów po to, żeby wyświetlić ogromny obraz, który umożliwi nam w łatwy sposób namalowanie jakiegoś fajnego, dużego obrazka.
No, taki był plan.
Wiesz, jaki jest plot twist?
Tak?
Nie namalujemy dzisiaj mapy Śródziemia.
Tak jakby nie spodziewałam się tego.
I wielu innych rzeczy nie namalujemy, ale najpierw otwórzmy, a ja wam za chwilę powiem, o co tak naprawdę chodzi i dlaczego czegoś nie namalujemy, tylko namalujemy coś innego, co byśmy nie mogli normalnie namalować, jakbyśmy później.
Pogubiłam się. Dobra, odpakujmy.
Ty otwieraj w takim razie, a ja zadbam o swój manicure. Epson to jedna z najbardziej popularnych firm robiących wiele różnych akcesoriów. I mogło się tak zdarzyć, że o niej nie słyszałaś.
Mog- mogłam zapomnieć po prostu.
Bo w wielu kręgach nie jest aż tak dobrze znana. Ale jak szukaliśmy projektora, który będzie się wpasowywać w nasz budżet i w to, co chcielibyśmy rzeczywiście wykonać, ten projektor rzeczywiście wypadał jako jeden z najfajniejszych. Jest to model T W siedemset pięćdziesiąt. Ech, T W siedemset pięćdziesiąt. I w odróżnieniu do wielu projektorów, to jest projektor nie D L P, tylko trzy L C D. Wiesz, co to znaczy? Jak masz y, D L P, to masz takie zwierciadło, które się obraca. I ci pokazywałem kiedyś taki filtr z kolorami. Pamiętasz, że masz kolor jeden, a jak patrzysz, to jest inny kolor.
No.
I wtedy jak masz projektor i spoglądasz na niego, to ci się rozwarstwiają kolory.
A, tak, już pamiętam. No, no, no.
Natomiast w tym przypadku tutaj yy, mamy trzy L C D, przez to obraz, który jest wyświetlany na ścianie, nie męczy wzroku tak bardzo jak projektory D L P. D L P są tańsze z tego co wiem do zrobienia, jest w ogóle większość tańszych projektorów, się aż tak dobrze nie znam na projektorach, a rzeczywiście trzy L C D to jest moim zdaniem to, w co się powinno iść, jeżeli się wybiera projektor.
Dobrze mówi. mówi.
Ufasz mi?
Tak.
A czy ja mogę ci zaufać?
Nie.
To jest bardzo ciężki dowcip. Już nie jesteś pierwszą osobą, której próbuję zrobić dowcip.
W sensie?
No zgódź się. Mogę ci zaufać?
Tak.
Uf, uf. Tak ciężko było?
<laughs> Jeżeli chodzi o projektory multimedialne, to tutaj trzeba uważać, bo ich konstrukcja jest dosyć delikatna, dlatego cię prosiłem, żebyś nimi za bardzo nie rzucała. Epson był na tyle miły, że podesłał ten model, który jest nieco wyższy niż początkowy, o którym myślałem, ale idą za tym pewne plusy, które tobie nam, mam nadzieję, że się rzeczywiście przydadzą. Po pierwsze, w zestawie macie.
Dobra, zaczniemy od instrukcji, którą przeczytamy później. E, mamy pilota standardowo, kabel zasilający, jeden. O, to jest jakiś amerykański, no nie? To jest amerykańskie wejście. Ale jest to też kabel zasilający na nasze wejście europejskie. Są baterie w zestawie! To się rzadko zdarza.
I ostatecznie w zestawie mamy to, co fani projektorów lubią najbardziej.
No to co, wyciągamy?
Wyciągamy. I teraz jest ważna zasada. Znaczy wyciągaj, wyciągaj, tutaj jest ostrożnie.
Jest strzałeczka do góry.
Jeżeli chodzi o projektory, to jeżeli on jest zimny, nie był używany, to... Znaczy on nie jest zimny, on jest w temperaturze... Przecież to przed chwilą płasko leżało. On jest w tym momencie w temperaturze pokojowej, więc rzeczywiście nam się nic nie skropi. Na to trzeba uważać, jak dostajecie prezenty w trakcie zimy, kiedy jest zimno na zewnątrz.
To wydaje mi się, że jest z każdym sprzętem coś takiego. Przynajmniej tak mi zawsze ty i tata mówiliście.
Tak jest zawsze, więc warto uważać. Ale kolejna sprawa, jeżeli chodzi o projektory, bo ty wcześniej korzystałaś z tych takich małych. To są takie pierdziawki takie, nie? Znaczy one się tak świecą, bo świecą, tam mają, nie wiem, sto czterysta lumenów. Tam lampa się za bardzo nie grzeje, bo tam jest jakaś diodka, więc można tak naprawdę wyłączyć projektor i go wrzucić w kąt i nic się nie powinno stać. Tutaj natomiast w środku te trzy matryce, które są w środku tego projektora, oświetla bardzo mocna lampa, która się bardzo mocno grzeje. I jeżeli wyłączysz projektor, to musisz go zostawić na chwilę, żeby on się zdążył schłodzić i dopiero możesz nim ruszać, bo wtedy, kiedy lampa jest gorąca, wtedy jest największe ryzyko, że przy ruszeniu czy stuknięciu, czy jak ci na przykład spadnie nawet z jakiejś podłożonej książki, że wtedy lampa strzeli. A lampa to jest jeden z droższych elementów, tak jakby nie patrzeć, projektora.
No tutaj widzę, że ma nawet odznacznik temperatury, jakieś, y, jakąś lampkę, więc nie wiem, pewnie jak jest ciepły bardzo, to, jest, to się zapala, czy coś w tym stylu. Tylko nie chcę nic zrobić.
Nic nie zrobisz, spokojnie, tak z takim wstępem bardzo, wiesz, dramatycznym, ale wolę od razu powiedzieć, że projektor to jest takie urządzenie, które, taki projektor, na przykład nie nadaje się dla małego dziecka, które by chociażby patrzyło w lampę, że lampa jest bardzo jasna. To jest urządzenie delikatne, więc trzeba na niego uważać.
Nie jestem małym dzieckiem już dla niego.
Przyznałem to jeszcze to publicznie. Moja mała Madzia!
I jeszcze jest tutaj folia. Aha, bo to jest na te przesuwki wszystkie.
Pięknie to nazywasz, przesuwki. Rzeczywiście, tutaj mamy możliwość otwarcia sobie, mamy rzeczywiście możliwość otwarcia, zasunięcia obiektywu, żeby go zabezpieczyć mechanicznie.
Służą do przesuwania.
Tutaj natomiast mamy korekcję trapezową, to to wytłumaczę, keystone correction po angielsku, a często są zamiennie używane te dwie nazwy. Natomiast tutaj jest powiększenie, czyli zoom oraz ostrość, drugi pierścień, w zależności od tego, jak byśmy chcieli wyświetlać obraz na, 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 na ścianie na przykład. Można powiedzieć, że potrzeba matką wynalazku. Nie mamy na czym postawić projektora, żeby było stabilnie, więc wykorzystamy do tego lodówkę. Podłączenie projektora w sumie nie sprawia żadnego problemu. Wiesz, jak to zrobić?
Podłączyć kabelek do projektora, do Do wtyczki, znaczy do kontaktu.
Ten wchodzi tutaj i jako ciekawostka zabezpieczyliśmy przewód, owinęliśmy go wokół krzesła, więc nie spadnie. I jeszcze tylko włączę tam bezpiecznik. O, zaświeciła się diodka standby. Wrzućmy go w takim razie do portu H D M I jeden. Jako ciekawostka, to jest MacBook Pro z dwa tysiące trzynastego roku i piątka, osiem giga ramu. Bardzo dobrze mi służył przez wiele, wiele lat. Aż trafił do rąk Madzi i <laughs> zobaczcie, ile ona ma tu naklejek.
I tak jest jeszcze miejsce.
W przypadku MacBooka, MacBook od razu ogarnął, że ten ma szesnaście na dziewięć tak naprawdę swoje proporcje, więc widzicie, że ekran się od razu zmienił rzeczywiście do szesnaście na dziewięć. Jeżeli byśmy odłączyli, to mamy z powrotem szesnaście na dziesięć. I o to nam w sumie chodzi, bo chodzi nam o to, żeby skopiować w tym momencie obraz. Żeby włączyć sam projektor, to najlepiej jest przesunąć tą, tą zasłonkę i w tej sytuacji odsłania nam się obiektyw. Jak strzyknął, to znaczy, że się otworzyło wszystko. Teraz możesz go włączyć.
I to nie czerwony guzik, więc mogę kliknąć.
Coś zaczyna być widać, lampa się roz, rozjaśnia powoli. Chodź, chodź Mikuna, zobacz, zobacz. Jeszcze nie widać tam, a ona już w środku jest coraz jaśniejsza.
Dobra, ustawiamy datę. Dzisiaj jest dwudziesta. Ej, to ustawia z komputera.
Finish tam jest, patrz, patrz.
Ale czekaj, czekaj, bo jest dwudziesta pierwsza.
Nie, tam jest finish. To nie klikaj finish, bo będzie po fińsku, wiesz? To, co w tym momencie widzicie, to dość wyblakły obraz, bo w tym momencie ani nie mamy niczego ustawionego, ani nie mamy tutaj rzeczywiście ciemno. Natomiast y, widzicie, że ten obraz jest straszliwie ustawiony do góry. A to dlatego, że ten projektor ma dosyć charakterystyczną budowę. Jak zobaczycie, to on tak naprawdę świeci od tej linii, ale tu jest kurzu strasznie. I teraz on świeci tak naprawdę płasko i do góry, żeby nie musieć go stawiać na wysokich meblach. A żeby tak naprawdę...
Staję na wysokości zadania.
A że my tego nie założyliśmy na samym początku, to użyliśmy do tego lodówki. A tu się okazało, że lodówka nie jest potrzebna. I teraz, żeby tak naprawdę skompensować to świecenie na sufit, wystarczy z tyłu, mamy nóżki i możemy te nóżki delikatnie, nie wiem co, ale odkręcić. Tak jak patrzę się na podgląd na aparacie, to to wygląda źle, ale w rzeczywistości to to wygląda naprawdę dobrze. Jednak nóżki okazały się zbyt krótkie i teraz zobaczcie, mamy projektor i żeby go wyłączyć, to jest ta zasada, o której warto jest wspomnieć. Klikamy raz, wtedy projektor się nas pyta, czy wyłączyć. Jak chcemy to potwierdzić, klikamy jeszcze raz tak i teraz najlepiej jest chwilę poczekać, żeby on się rzeczywiście trochę ochłodził, a niektóre modele projektorów po wyłączeniu jeszcze przez jakiś czas szumią, bo jeszcze lampę sobie chłodzą. Finalnie jednak wybraliśmy setup, który będzie dla nas troszeczkę wygodniejszy, a przede wszystkim obraz będzie widoczny na ścianie, niekoniecznie na suficie. Madzia od lat na wszelkich spotkaniach rodzinnych zawsze używała tych małych projektorków i oglądała te wszystkie swoje filmy, zdjęcia w rozdzielczości czterysta osiemdziesiąt p albo osiemset na sześćset przy ledwo co widocznym obrazie. W tym momencie, jak dobrze pamiętam, tu się pojawi napis, jakbym był w błędzie, masz tutaj trzy tysiące czterysta lumenów, czyli to będzie tak z dziesięć razy tyle, co ty miałaś w przypadku swojego małego projektorka takiego kieszonkowego.
Nie było śmieszne.
I tutaj już rzeczywiście coś widać. To jest projektor Full H D, czyli... Aha, wiem, wiem czemu się... Wiem.
O, i teraz już widać. W przypadku jak mamy ustawiony projektor na wprost, to mamy prawie że idealnie ułożony prostokąt. Chodzi o to, żebyśmy mieli kąty proste po bokach. Natomiast jeżeli Madzia przesunie delikatnie obraz w bok, to zobaczcie, co się dzieje. Jak go przesuniemy w lewą stronę, to z mojej strony jest niżej, z tej strony natomiast robi się wyżej. Tutaj wchodzi w grę ta korekcja trapezowa, którą można tutaj rzeczywiście zrobić. I jak spojrzycie sobie na ten fragment, to zobaczcie, co się dzieje. Możemy tak naprawdę dopasować obraz za pomocą jedynego pokrętu. Tylko że jeżeli się teraz przyjrzycie, kiedy wrzuciliśmy totalnie masakryczną jakość, znaczy ustawienie totalnie jakby skrajne, to tak naprawdę z całej matrycy, którą mieliśmy Full H D, nie, nie jesteśmy w stanie wyświetlić całego obrazu, tylko ten cały obraz jest ściśnięty, czyli używamy mniejszej rozdzielczości. To też kolejna zasada w przypadku projektorów, ustawić je jak najprościej, żeby nie robić jak zbyt dużo korekcji samej w sobie. Przecież tutaj jak jesteśmy tak ustawieni, to zobaczcie, jedno przesunięcie o jedno oczko już sprawia, że obraz jest prosty, co może czasami rzeczywiście życie uratować.
Tu są jeszcze dwa pokrętła.
Tutaj.
Jedno służy do ostrości, tak jak w kamerze normalnie, w aparacie. A to drugie? A, obraz nam się staje większy.
Czyli mamy jednego zooma, zooma, a jeden to jest fokus, żeby sobie idealnie dopasować. Natomiast wracając do samego projektora. Znasz zasady z projektorem, jak wszystko to wygląda?
Nie wiem, o jakie zasady pytasz.
O jasność samego obrazu, który jest wyświetlany na ścianie.
Nie, nie wiem, o co chodzi.
No to pozwól, że ja ci pokażę. W momencie spójrz na moją rękę. Moja ręka w tym miejscu jest jaka?
Jasne, w sensie podświetlona, no nie?
A jeżeli będę się zbliżać, to co się dzieje z ręką?
Jest jeszcze jaśniejsza.
Właśnie, i to jest jedna z zasad w przypadku projektora. Im jesteś dalej i masz większy obraz, tym ten obraz jest ciemniejszy. Czyli jeżeli chcesz mieć na przykład jaśniejszy obraz, bo masz jeszcze jakieś światełka powłączane, jak dasz go, żeby był mniejszy, to widzisz, już nawet optycznie widać, że obraz robi się po prostu jaśniejszy. Więc nie zawsze największy obraz w przypadku projektora to jest ten, który jest najlepszy. Dodatkowo po co są w ogóle takie ustawienia takie delikatne, gdzie można delikatnie troszeczkę ten obraz, że możemy ten obraz delikatnie powiększyć lub pomniejszyć, dlatego że jak masz na przykład ekran projekcyjny, na którym sobie wyświetlasz obraz, to możesz idealnie dopasować wielkość tego obrazka do twojego ekranu, bo taki ekran jest pokryty po prostu specjalną powłoką, która tam odpowiednio odbija światło, ale są też farby, którymi możesz pokryć ścianę, żeby to wyglądało jeszcze lepiej. I jeszcze jedna ciekawostka, możesz zastosować niekoniecznie biały ekran, który będzie nam odbijać najmocniej światło, tylko jaki?
Szary?
Szary i wtedy zwiększasz kontrast dodatkowo. Nie masz takiej jasności w piku, ale masz ciemniejsze czernie. To, co słyszycie w tym momencie, to jest szum rzeczywiście tego projektora, bo ma on ustawiony tryb normalny. On jest w stanie świecić przez sześć tysięcy godzin w przypadku trybu normalnego, jak dobrze pamiętam, i jest rzeczywiście jasny. Patrz, jak to fajnie wygląda.
Uuu, jaki ładny ujęcie.
Tylko że do takiego zwykłego, codziennego użytkowania zaleca się praktycznie w każdym projektorze zejść na tryb Eco. I jak wejdziemy sobie do menu, to menu jest dosyć standardowe jak na projektory. Wybieramy sobie tryb Power Consumption. Czekaj, przed chwilą tam byłem. Eco Boost, jak w Mustangu Disa. O, tutaj jest Power Consumption, zmieniamy sobie na Eco.
Słyszysz, jaka jest różnica? A tak naprawdę dużej różnicy w, ja w jasności samego obrazu nie ma. Więc
No jakby zgasić teraz wszystkie światła, to by było super.
dlatego warto jest używać właśnie eko, bo nie dość, że nam wytrzyma dłużej lampa, to oprócz tego będzie po prostu o wiele ciszej. Starczy dołożyć ci dwa głośniki i patrz, jak ogromny masz ekran przed sobą w porównaniu do takiego ekranu, z jakiego korzystałaś w przypadku telewizora. A patrz, ile świateł tutaj mamy, jak jasno my jesteśmy.
To teraz tylko siedzieć i oglądać.
Bo mieliśmy zadanie, to nie będziemy robić zadania, a zaliczymy Madzi zadanie.
Ale jakie zadanie?
Ale Madzi można dać zadanie, tylko Madzia musi wtedy się sama pochwalić tobie.
A, ale tu chodzi o to, że no, zadanie miałaś.
To powiedzcie, jakie zadanie? To może wyjdziemy razem z jakąś konkluzją z tego.
A zrobisz to zadanie?
Zadanie domowe. Skądś to znam.
Bo już prawie dziesiąta dochodzi, a musimy jutro nagrywamy, bo przyjeżdża, nie mogę powiedzieć kto, ale przyjeżdża ktoś, z kim się niedawno widziałem, ale wy nie wiedzieliście do końca o tym, że ja się z tą osobą widziałem i była wielka kontrowersja jedna.
Du, du, du.
Dlatego ja proponuję, ja wam przedstawię, jak zadanie miało wyglądać, co mieliśmy zrobić i pokażę wam nawet, że mamy wszystkie rzeczy ze sobą, ale my go nie zrobimy.
Co? Czemu? Znaczy, wiem już czemu, ale dobra, wytłumaczcie.
No.
Bo wiecie, o co chodzi, a ja nie.
Nawet jak odpaliliśmy światło, to zobaczcie sobie, to, to jest jasne, że aż tam przepala tak naprawdę. Ale jedna rzecz ważna. Jeżeli chodzi o montaż takiego projektora, to myślałem o tym, jak go zamontować. Najlepiej na suficie. Tylko żeby zamontować taki projektor, to trzeba do niego kupić uchwyt. On jest standardowy, więc nie będzie żadnego problemu. Można go zamontować na przykład na suficie i wtedy odwrócić obraz, który on wyświetla i zamontować go do góry nogami.
W szkołach zawsze tak robią z projektorami. One są powieszone na suficie i do góry nogami obraz.
I wtedy nikt ich nie dotyka. A co jest wtedy najfajniejsze? Dlatego, że on świeci tak naprawdę płasko i do góry, tak będzie oś, oś odwrócony, to będzie świecić płasko, czyli tak jak go tak naprawdę ustawimy, plus w dół, czyli będzie nam wypełniać całą ścianę. I może to jest jakby fajny projekt, żeby zrealizować i pokazać, jak można taki projektor zamontować.
I też jak są te szyny, to można przesuwać sobie obraz bliżej dalej, jakby się chciało mieć jeszcze większy.
I to było, ej, to tak, w sumie racja, po co to montować po prostu do sufitu, jak można zamontować w ruchomy sposób. I jeszcze jest jeden ważny plus, jeżeli go zamontujemy też wyżej, a nie będzie zaraz przy ziemi, gdzie się więcej chodzi, to też będzie mniej kurzu wciągać. Teraz nie będziemy go rozmontowywać, bo jest gorący, a tutaj jest filtr przeciwkurzowy, jego może, no lepiej go po prostu nie obudowywać w żaden sposób, ale wyobraźcie sobie, żeby on był jeszcze na górze i żeby świecił tak po prostu, ale czuć ciepełko od niego, że bije, zobacz sobie od frontu.
O no, a to dobrze. To znaczy, że się chłodzi.
W ogóle wzięliśmy i zaczęliśmy oglądać odcinek z Kaluchem i prawie cały żeśmy zobaczyli, jesteśmy, jesteśmy prawie że pod sam koniec. Patrz, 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 co można na projektorze robić. Kaluch, kaluch, kaluch. <laughs> Natomiast przejdźmy w takim razie do challenge'u, który miał się dzisiaj odbyć, bo nie chcę jakby, żeby to wam w żaden sposób przepadło i żeby też Madzia przepadła tutaj bez challenge'u, więc ja ci wyślę maila i będę potrzebował, żebyś tego maila sprawdziła. O co najczęściej cię pytają goście?
Czekaj, bo co? Bo tak <laughs> siadłeś, zacząłeś... Nie, nie, nie. Co?
No jak ktoś cię na przykład odwiedza, to o co cię najczęściej pyta?
Hasło do Wi-Fi.
Dlatego postanowiłem to uprościć, bo zauważyłem, że na urządzeniach, z którymi ja mam na co dzień do czynienia, można rzeczywiście udostępnić Wi-Fi za pomocą Q R koda. I naszym zadaniem było, ja ci powiem, ja wam też wytłumaczę. Słuchajcie, chciałem namalować mapę Skyrima, chciałem namalować wiele innych rzeczy, odzywałem się do deweloperów, do różnych firm i się okazuje, że nie byłem w stanie uzyskać licencji, żebym mógł na filmiku na YouTubie w pełni zgodnie z prawem wykonać rysunku w formie fanartu na podstawie ryciny, która na przykład jest w książce. Bo jak mamy mapę Śródziemia, to może być mapa, mapa z książki, jakaś mapa z kart do grania, może to być z gazetki, to może być mapa z filmu i każdy jest, jest do każdej z tych rycin kto inny jest właścicielem praw autorskich.
Z jakiejś gazetki?
I jeżeli ja bym chciał zrobić wszystko zgodnie z prawem, to bym nie był w stanie.
Kurczę, nie wiedziałam, że to jest aż tak zagmatwane. Znaczy wiem, że jest zagmatwane, ale że aż tak.
I ja wam się przyznam, już pisałem pierwsze maile i to kilka maili jeszcze w zeszłym miesiącu. Dzisiaj mamy dwudziestego grudnia, więc pomyśl o tym, ja się nie spodziewałem, że żeby nam namalować sobie mapkę. Inaczej, jakbyśmy to chcieli zrobić tak po prostu i nie mówić o tym głośno, że zrobiliśmy sobie mapkę, tylko po prostu byśmy zrobili mapkę, byłoby wszystko spoko. A dlatego, że chciałem zrobić, wiesz, wszystko zgodnie, bo ja taki jestem, wiesz, w miarę ułożony, staram się przynajmniej, to się nagle okazało, że się nie da. To jest jedna z przeciwności, jaka się pojawiła podczas Adwentechu. To też przygotowałem dwie graficzki, bo nie wiedziałem na, na podstawie której będzie nam się lepiej malować. Możesz je zobaczyć na Mikunie w sumie. No ale ostatecznie przygotowałem coś troszeczkę innego. To, co tutaj widzicie, to jest wielki Q R kod i twoim zadaniem, żeby ostatecznie ten projektor stał się twoim projektorem, było zrobić sobie własnego Q R koda do Wi-Fi. Nawet kupiłem tutaj taśmę, pa, pa, to, żeby sobie malować. A tylko nie brałem zupełnie czarnej, tylko to jest taka matowa, ciemna, granatowa. Więc ja jej i tak nie będę używać. Masz tu dwa i pół litra farby. To oczywiście nie wszystko, bo jeszcze dwadzieścia metrów kwadratowych taśmy malarskiej. Mam gąbkę, żeby łatwo zaznaczyć te wszystkie ostre krawędzie. Kupiłem jeszcze taśmę malarską, ale wiesz co, jedna mi się skończyła do pakowania prezentu, właśnie przy pakowaniu prezentu dla ciebie, więc pozwól, że zrobię tutaj ci trochę bałaganu. Jedną ci zostawię, a tą, którą już wyciągnąłem z folii, zostawię dla siebie. Kupiłem ci, Mać, nawet tak, taki kątownik, żebyś sobie mogła...
A, przepraszam, przepraszam.
O, żebyś mogła sobie, wiesz, łatwo tam oznaczyć na przykład te Q R kody. Położę, żebyśmy nie uderzyli w coś. Mam też dla ciebie pędzle, mam też metalową linijkę, bo nie wiedziałem, z której się będzie lepiej Q R koda odmalowywać. Mam mini kuwetkę z mini pędzelkiem. Mam też tarcze uniwersalne do, nie, do metalu są, nie? Mam jeszcze jeden pędzelek, więc jakbyś chciała spędzić radosne i miłe chwile z kimś bliskim, to możesz go zaprosić i każdy z was będzie mieć swój własny pędzelek, nie będziecie się musieli jednym dzielić. No, ale jak się okazuje, troszeczkę tam się czas nie, nie zgodził, bo Madzia miała zajęcia dzisiaj do dziewiętnastej trzydzieści, nas zaskoczyła śnieżyca, dojechaliśmy po dwudziestej, bo wszyscy jechali piętnaście na godzinę i po prostu nie zdążyliśmy zrobić wszystkiego. Mam pytanie do ciebie, czysto hipotetyczne. W ogóle pokażmy, jak wygląda ten obrazek. Co sądzisz o takim fanarcie, żeby coś takiego namalować na ścianie? I wiesz, mamy wersję czarną, ale mamy też wersję białą, bo nie wiedzieliśmy do końca, na Która będzie nam, wiesz, wygodniejsza na ścianie, żeby ją zamalowywać.
Na razie czarną.
Na razie czarną, żeby aż tak się nie jarało.
To jest słodkie. To serduszko tam.
Jak zobaczycie na logotypie Wi-Fi, to są rzeczywiście znaczki Wi-Fi, zamiast tej kropeczki na dole jest serduszko i jest Q R kod.
To fajnie byłoby gdzieś na korytarzu, jak ludzie wchodzą. Tam jest... Aha, nie, wymyślałam, że tam jest pytajnik na środku Q R koda, ale tak się akurat ułożyły kosteczki.
Namalowalibyśmy to, tak?
Spoko.
To co malujemy?
Teraz?
No chyba nie, no w przyszłości.
Wiesz, jak to będzie. Będzie jak z mapą. Spotkamy się pięć lat później i namalujemy. <laughs>
Nie mogłaś tego na filmie zrobić, powiedzieć Piotrkowi.
Wi-Fi.
A co to masz?
Mać!
Dobrze, już!
Madzia skiepściła! Nie! Zostawić ją na chwilę! Na chwilę zostawiliśmy.
Zmieńcie baterię, a nie narzekajcie na mnie.
No Mać! Wiesz jak długo?
Już koniec.
Ale Mać, chodź tutaj na chwilę, ja cię proszę. Sama przyznałaś, że jakbyśmy zaczęli malować, to byśmy to namalowali, prawda?
Tak. Dalibyśmy radę, jest prosty znak. Tak. Prosty znak.
Proszę cię, zeskanuj sobie. To był cały dowcip tego odcinka. Mieliśmy namalować Q R koda wielkiego Madzi na ścianie, żeby prowadził do Rickrolla. A ty byś to namalowała, nie?
Tak. Dlatego na początku odcinka powiedziałam, że ci nie ufam.
Drodzy widzowie, sami możecie przetestować i sprawdzić. Mnie najbardziej bawi to, że czysto hipotetycznie żart by się udał, więc czysto hipotetycznie cię strollowałem. I wiesz co? Cały ten zachód, wschód, północ i południe były tego warte, żeby to rzeczywiście zrobić. Miałabyś wielkiego Rickrolla na ścianie.
Super. <laughs> Mogłabym, jak ktoś by przychodził, tak sobie namalować u siebie i tak y, ktoś chce hasło do Wi-Fi, takie dobra, to zeskanuj sobie tutaj, podasz, będziesz mieć hasło gotowe, bo ciężkie jest do podania.
Pewnego dnia.
To jest dobre dla gości.
Dlatego możecie taką y, graficzkę sobie sami przygotować, albo możecie ją ściągnąć, albo zrobić screena i po prostu ją wydrukować i powiesić sobie w przedpokoju. Możecie sprawdzić, że wiele osób uśmiechnie się, a zwłaszcza, że teraz okres świąteczny, wiele osób będzie was odwiedzać i zamiast spędzać czas przy choince, przed stołem wigilijnym, będą się pytać po pierwsze, a jakie jest hasło do Wi-Fi? Jak dostaniecie takie pytanie, to wtedy pokażcie im, że tam wisi kartka. Życzę wam spokojnych, wesołych, zdrowych świąt, szczęśliwego nowego i... I myślę, że nie ma co więcej mówić. Bardzo fajny to jest projektor. Rzeczywiście staraliśmy się go dobrać pod tym względem, żeby działał przez długi czas i rzeczywiście był fajnej technologii, czyli trzy L C D, a nie D L P. Żeby był jasny, żeby długo działała sama pff, lampa. Oprócz tego, żeby był cichy przede wszystkim w trybie eko, bo w trybie zwykłym, normalnym większość osób i tak tego nie będzie używać, bo tryb eko jest wystarczający, zwłaszcza że tak podstawowo mamy bardzo dużą jasność już na trybie eko.
Tak, już chyba nawet ściemniali się przed chwilą.
Tak, bo był ustawiony jeszcze tryb Bright Cinema i on rozjaśniał bardzo dużo highlightów, a jak daliśmy sobie tryb już normalny Cinema, to ten obraz wyglądał znacznie lepiej. Trochę jest mi głupio, że ten dowcip do końca nie wyszedł.
Jakby i tak doceniam.
Wszystko mieliśmy, wszystko mieliśmy, ale brakło niechęci, brakło nam po prostu czasu. Myślę, że podoba Ci prezent?
Tak, bardzo.
<laughs> Będę mogła sobie coś namalować. Tutaj, na we wnęce powiedzmy. Zanim powiesimy, yy, powiesimy ten rzutnik.
To jest dobry pomysł. Będziecie mogli zobaczyć na Instagramie Madzionki, jak rzeczywiście tam powstanie na przykład wielka taj- pajęczyna.
Czy, zobaczymy, czy to <laughs> się stanie. Aczkolwiek pomysł jest.
Mam nadzieję, że Wam się dzisiejszy odcinek podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Tutaj pojawiają się dwa inne filmy, które warto zobaczyć oraz jest miejsce na subskrybujkę.
To jest ten moment, kiedy zawsze mam coś powiedzieć, ale nie wiem co. Pa! Dajcie łapkę w górę.